Dzień dobry, nazywam się Sylwia Mikołajczak, jestem pracownikiem Wydziału Neofilologii UAM, Zakładu Portugalistyki w Instytucie Filologii Romańskiej. Bom dia! Olá, bom dia! Pewnie gdybym Was zapytała, jakie rzeczy kojarzą Wam się z Brazylią, gdzieś na Waszej liście znalazłaby się samba. Samba chyba bezwarunkowo kojarzy się właśnie z tym ogromnym krajem. Gdy myślicie o Brazylii, myślicie też pewnie o wielu innych rzeczach, ale samba to jest coś, co wybija się tutaj w tym znaczeniu. Dzisiaj chciałabym Wam opowiedzieć o tym, że samba to nie tylko Rio, samba to nie tylko karnawał. Coś, co kojarzycie pewnie z telewizji, w czasie karnawału pokazywane są roztańczone tłumy na sambodromie. Ale samba to nie tylko Rio de Janeiro i nie tylko karnawał. Chciałabym Wam trochę o tym opowiedzieć. Wróćmy zatem do historii. Jeśli chodzi o samą nazwę samby, to istnieje tutaj wiele hipotez, jeśli chodzi o pochodzenie samby, nazwy samba. Jedna z nich mówi o tym, że pochodzi to ze słowa ludu Kyoto, który samba jako samba określał zabawę, wesołe skoki małego koziołka. Natomiast druga z hipotez mówi nam o tym, że samba pochodzi od słowa semba. Jest to słowo pochodzące z języków Bantu, które oznaczało pępek lub serce. A pochodzi to od tańca zwanego umbigada, który polegał na tym i był bardzo zbliżony do pierwszej, pierwotnej formy samby, czyli samba de roda, która polegała na tym, że tańczący oraz grający instrumentami zbierali się w kręgu. Osoba, która miała w danym momencie ochotę zatańczyć, wychodziła do środka kręgu, tańczyła, wykonywała parę kroków, obracała się do osoby, którą chciała wciągnąć do tańca, odwracała się przodem do tej osoby i następna osoba wchodziła do środka. Taki taniec umbigada był jakby pierwotnym zaczątkiem samba de roda. Chociaż Brazylijczycy uważają sambę za coś bardzo brazylijskiego, takiego dominującego w ich kulturze, coś rdzennego, to nie możemy zapominać, że korzenie samby sięgają Czarnego Lądu. To właśnie stamtąd przywieziono niewolników, czarnych niewolników, którzy na początku w regionie Salvador de Bahia, czyli na północnym wschodzie kraju, Zaczęli kultywować swoją kulturę. Jednym z przejawów tej kultury było batuque. Coś bardzo zbliżonego o tym, co mówiłam wcześniej, czyli umbigo. Ludzie gromadzili się w kole, śpiewający, tańczący, grający. Tańczyły na początku jedynie kobiety, mężczyźni grali na instrumentach, głównie perkusyjnych, różnego rodzaju. Kobieta wchodziła do kręgu, tańczyła, następnie wymieniały się tańcerki. Potem zaczęło też to nieco ewaluować i w kole pojawiała się także para. Był to taniec bardziej ludowy, ludyczny, niezwiązany z religijnością ludu z Afryki. Potem, jakiś czas potem, w 1888 roku, kiedy niewolnictwo zostało zniesione, mieszkańcy Salvadoru de Bahia, czarni mieszkańcy Salwadoru, przenieśli się do Rio de Janeiro. Nie wszyscy oczywiście, część z nich przeniosła się, ogrom, przeniósł się do Rio de Janeiro, która w ówczesnym czasie została stolicą kraju, kiedy proklamowano republikę, jeden rok później. W poszukiwaniu lepszego życia, w poszukiwaniu pracy osiedlili się na obrzeżach miasta. I wtedy właśnie, pod koniec XIX wieku, w Rio de Janeiro, a szczególnie w jego obrzeżach, zaczęła rozbrzmiewać muzyka batuque, samba de roda, czyli tańce w kręgu, o których mówiłam. Oczywiście taniec afrykański nie był przez białą część społeczeństwa akceptowany od razu. Tak jak tango w Argentynie nie było akceptowane od razu, tak samo samba de roda jako przejaw kultury afrykańskiej, tak jak candomblé, religia candomblé czy capoeira nie były akceptowane. Dopiero po kilkudziesięciu latach, kiedy samba zaczęła ewoluować i zdobywać elementy pochodzące także z białej kultury, pojawiały się w niej rytmy polka, czy tańca polka, czy tańca maxixe. Wtedy dopiero samba zaczęła przenikać do szerszej warstwy społeczeństwa. I dopiero wtedy, na koniec XIX wieku, początki XX wieku, zaczęła pojawiać się w salonach elit, białych elit Rio de Janeiro.
Oczywiście istnieje spór między Rio de Janeiro a Salvadorem, która z samb jest rdzenna. Musimy jednak tu pamiętać o tym czarnym dziedzictwie tego tańca. W dzisiejszych czasach samba ma wiele odcieni, wiele przejawów, które podzielone są na regiony kraju. Te najważniejsze, o których należy wspomnieć, to właśnie samba z Salwadoru, z północy, z północno-wschodniego wybrzeża kraju, samba z Rio, która kojarzy się z karnawałem, oraz samba z São Paulo, z południa kraju. Ta samba z São Paulo związana jest może też bardziej z dziedzictwem niewolniczym, z gospodarstwami, z wielkimi fazendami, które tam istniały, gdzie uprawiano kawę. I w momencie zbiorów kawy, w momencie, kiedy nastąpiła kulminacja zbiorów, odbywały się, świętowano zakończenie zbiorów w sposób taki, że odbywały się tańce tak jak umbigada, tak jak samba de roda, z bardzo mocno zaznaczoną perkusją. Każdy z regionów kraju ma swoją odrębną sambę z elementami różniącymi się nieco. Samba z Salwadoru jest bardziej afrykańska, jest ta rdzenna, tak? Tancerz układa swoje ciało tak jak do tańców afrykańskich, czyli nieco zgięta pozycja, zgięte kolana, większy luz, nonszalancja. Samba Rio to samba dekoracyjna, karnawałowa. Tak. A samba São Paulo bardziej skupia się na wiejskich regionach kraju. Istnieje wiele typów samby w tej chwili. Jednym z nich to samba no pé, samba de roda, o której mówiłam, tańce w kręgu, tańce afrykańskie. Drugi typ to samba karnawałowa, ta dekoracyjna, tą, którą znamy z telewizji. Innym typem jest jeszcze samba canção, czyli samba piosenka, gdzie ważne są słowa, gdzie ważna jest poezja, ale rytmy są nieco lżejsze, nieco wolniejsze, historie bardziej romantyczne. Samba pagode, gatunek zwany jako pagode, który jest chyba bardzo młodym gatunkiem samby, powstał w latach 70. XX wieku, a to samba bardzo rozrywkowa, z elementami muzyki elektronicznej. Samba cały czas ewoluuje, jest samba elektroniczna, już całkiem nowoczesna.
Nie możemy jedynie zapominać o jednym fakcie. Tak jak pisał poeta i kompozytor Vinicius de Moraes, samba jest poezją, poezją białą, jest poezją białych, ale w sercu pozostaje czarna. Na koniec kilka ciekawostek o sambie. 2 grudnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Samby. A pierwszą szkołą samby była szkoła Deixa Falar, czyli pozwól mi mówić, pozwól mi się wyrazić, która powstała w 1928 roku w Rio de Janeiro. Jeszcze na koniec jedna ciekawostka. Pierwszym utworem nagranym sambowym był utwór Pelo Telefone, czyli przez telefon, nagrany w 1917 roku. Teraz chciałabym, żebyście poznali sambę i krok samby od strony praktycznej. Obojętnie jaka to by była samba, z jakiego regionu Brazylii by pochodziła, jakie odcienie miałaby rytmiczne czy instrumentalne, to zawsze będzie jeden fakt, który łączy wszystkie te samby. To jest takt na trzy, rytm na trzy i krok podstawowy. Samba no pé, samba w stopie. Przedstawi nam krok podstawowy instruktorka samby Agnieszka Siudowska.
Olá, bom dia! Dzień dobry, witam wszystkich. Krótka lekcja samby, kroku podstawowego samba no pé. Zaczniemy od bioder. Ustawiamy stopą blisko siebie. <laughs> Łączymy nogi. Ręce na razie do boku i zaczynamy obciążać biodra. Raz prawo, raz lewo. Uginamy jedną nogę i na zmianę drugą. Raz, dwa, raz, dwa. Bardzo luźno biodra, tak jakbyście sobie siadali gdzieś na krzesełku. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Do tego dołożymy ręce. Ręce idą w przeciwnym kierunku niż biodro, czyli jeśli moje biodro pójdzie w prawą stronę, ręce układają się po lewej stronie. Zaczynamy. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Panie nieco szerzej. Dwa, raz, dwa. Panowie blisko siebie ręce. Raz, dwa. Poprosimy o muzykę. Raz, dwa, raz, dwa. I panowie, panie, luźno biodra, szeroko ręce.
Ok. Przejdźmy do stóp. Samba no pé, czyli samba w stopach. Mamy trzy uderzenia. Pierwszy krok stawiamy do tyłu raz. Drugi krok lekko przesuwamy stopę do przodu dwa i dostawiamy stopę trzy. I to samo w drugą stronę. Raz, do przodu dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, do przodu trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Spróbujemy z muzyką. Na razie zostawimy ręce, biodra. Same kroczki. Raz, dwa, trzy i raz, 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 raz. Dokładamy biodra, raz i ręce. Hop. Raz, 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 dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszamy do tańca. Muito obrigada!